Dziś, kochani moi, mam przesłanie krótkie i zanim uśniecie, chodźcie na minutkę, chcę wam opowiedzieć, jaki sen dziś miałam. Śnił mi się świat, jakiego nie znałam. Znaczy znałam go kiedyś, lecz dawno nie widziałam i chyba dlatego aż tak zapomniałam. Zapomniałam, jak patrzeć jeden na drugiego, zapomniałam, jak słuchać bez udziału ego, zapomniałam, jak mówić, by się nie poplątać, co najgorsze, zapomniałam, jak mam się wyplątać. Ktokolwiek z was umie sobie przypomnieć, błagam, pamiętajcie, aby nie zapomnieć, bo w zapomnieniu zbyt długo już trwamy i zbyt dużo piękna dookoła mamy. Ma pamięć, widzicie, jest aż taka krótka, żem zapomniała, że miała być minutka, więc może wkrótce sen ten wam opowiem, jak się czegoś więcej o tym świecie dowiem. Tymczasem zostawię was z myślą wszystkich wielkich. Dbajcie o siebie i bliźnich wszelkich.